Hejcie, siemanko, z tej strony PrzemekGaming.pl, a dziś zagramy w Grow Castle. To jest po prostu taka gra, że jak widzicie, mamy tu swoją wieżę, możemy dodawać jakichś innych, wiecie, tutaj postaci, żeby nam się chronili. I o co w tej grze o co chodzi w tej grze? Jak widzicie, możemy tutaj sobie przyspieszać czas albo zwalniać razy 1, czyli normalnie, a tu razy 2. Ja używam razy 2, bo tak jest po prostu no, szybciej i lepiej. Dobra. Na początku, jak widzicie, po prostu musimy ich stawiać, abyśmy po prostu nie zginęli. U góry mamy HP, mamy wave, czyli falę i MP, czyli jak to by można nazwać? Taki nie eliksir, takie manę, o, mana. Mamy też tutaj level, mamy diamenty i mamy oczywiście pieniądze. Okay, wygraliśmy. Mam nadzieję, że już każdy wie, o co chodzi. I chciałbym powiedzieć na starcie, że na 20 subów, że na 20 subskrypcji pokazuję swoją twarz. I oczywiście ze mną będzie mój przyjaciel. Mam nadzieję, że przyjaciel. Daj głos przyjacielu w komentarzach. Czyli Thomson, pozdrawiam oczywiście. Pokażemy, wrzucimy w tym samym czasie, wrzucimy odcinek. W tym samym czasie. I tak. Jak to by można było nazwać? No, pokażę ten twarz i mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodoba. Zostawcie łapkę w górę. To zostawicie łapkę w górę. Jeśli nie, w dół. Napiszcie komentarz i macie link w opisie do kanału Thomsona, czyli Tymka. I jak będziecie wchodzili tam link w opisie, to od razu was przerzuci na odcinek ze mną, gdzie graliśmy w Clash Royale. No i co? Dobra, bez zbędnego teraz gadania lecimy. Battle. Tu mam oczywiście auto battle, czyli jak zrobię start, to on wszystko rzuci. Patrzcie na to. I on wszystko wrzuci, wszyściutko. A tutaj nie wiem, co tu nawet jest.
Jak widzicie, tutaj ten puchar to jest bonusowy gold. Tutaj mamy Freeze Tower obok. Tam dalej mamy, jak widzicie, takie, jakby to nazwać, takie no, nie rękę, czy no, taki bardziej pazur, który wchodzi w ziemię i z tej ziemi się wysuwa. Także ej, bo ja wolę sam w to grać. Znaczy w sensie, że stawiać sam. Nie, no dobra. Cancel robimy. Tutaj mamy naszych pracowników. Tu mogę ich ulepszyć, czyli +1 koleś. Mogę to kupić? Nie mogę. +1 koleś to oczywiście ja mam wszystkich na gold, żeby mi zbierali tyle. No wiadomo, żeby mi pieniądze zbierali. I tu co? O, właśnie, jedzie. Widzicie tego kolesia tutaj, co jedzie? No to on, patrzcie, ile on nam pieniędzy da. 2470. Tutaj mam skille, czyli mam plus 35% bonusowego golda. Tutaj 70% bonusowego expa. Tutaj 20, minus 12,5% cooldowna. Tutaj plus 37,5% damage'a. Tutaj critical chance, czyli takie criticale, na przykład, nie wiem, takie bardzo mocne ten, nie? To mam je na 14. Castle Wall Defense, czyli że castle, że bardziej wieżyczka będzie się broniła, jak mamy ją na pierwszym levelu, w ogóle nie ulepszamy, to nasi tutaj pomocnicy, to ich wzywamy, w ogóle nas nie bronią. To jest troszeczkę słabe, znaczy mniej po prostu. A jak będziemy mieć to na wyższym levelze, to nawet jak ktoś będzie miał mało HP, to będzie się po prostu wracał. Dobra, Town Archers Attack Speed. Czyli te, jak widzicie, łucznicy po lewej będą po prostu szybciej strzelać. Tutaj mana, ja to nazywam manę. Mana Recovery, czyli będzie się regenerowało szybciej. Tutaj mamy Summoned Unit Damage, nie wiem, co to jest. Aha, z podziemi. Z podziemi większy damage. Tutaj muszę odblokować za te levele, widzicie? Muszę mieć 100 level. Muszę mieć, no, setny level muszę mieć. Albo 99. A tu muszę mieć 199 level.
Dobra, tutaj mamy nasze zdobycze. Tak, zdobycze, głupi jestem. <laughs> Nie no. O ja, czekajcie, bo to są dobre miksturki. Bonus gold, equip. Archer critical. O ja, to jest dobre nawet. Ale nie chcę tego kupić, niestety. Nie, nie, nie chcę. I nawet nie chcę tego w tym. Nie chcę go. No co my tu mamy? Tu mamy ze 2 miliony. Czy wy jesteście głupi na głowę? Tu mamy... Aha, za 50 tych. Okej. Tu za 60. Dobra, tutaj mamy mapę. Tutaj mamy mapę, zobaczcie. Najtrudniejsze jest gdzieś tutaj z 20 tysięcy chyba. Miał jakiś. Gdzie to jest? To jest 15. Nie no, wiem, że ty... O, tu... O ja! O, patrzcie to. Widzicie? 29 500. O, nawet 30 tysięcy. Dawajcie, robimy to. Na pewno to wygramy. Widzieliście? Patrzcie na HP. Patrzcie to. Co ja żem odwalił. Dobra. Widzimy się po cięciu, bo co to ja zrobiłem, to nie wiem. Dobra. Witam po cięciu. Co ja żem odwalił, to nie wiem. Dobra. Może zagramy te 30. Uwaga, patrzcie, patrzcie na HP. Widzieliście to? 550 albo nawet nie wiem. Ja chcę tu się wybronić, patrzcie to. Ty. Ja, dłużej żyliśmy. Dobrze. Dobra, może coś ulepszymy, czekajcie. <laughs> Co tu mamy na słabym levelu? A jest dobre. Tego nie używam, to jest tornado, gdzie popycha do tyłu i tak leci przez ten. Leci przez całą tutaj, wiecie, tam, o widzicie tam, gdzie ten Dorofi jest. Jeden taki budzik, nie wiem, tam po prawej bardziej. No dobra, mniejsza. Tam gdzieś. Dobra, ogry. Nie chcemy ogra. Może zdecyduję się na Fire Wizarda. Pójdziemy jeszcze kupimy tego ostatniego kumpla.
Okay. Ulepszyliśmy na 10 level. Dobra, mam nadzieję, że wam odcinek się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, niestety łapkę w dół. Zostawcie miły komentarz. Oczywiście subskrypcję na kanale. I oczywiście zachęcam do obejrzenia, znaczy do wejścia na kanał Thomson. On ma już chyba 175 subskrypcji, także wbijajcie do niego. Będzie link w opisie, gdzie jak naciśniecie link w opisie, to od razu was przerzuci do odcinka, gdzie będę ja. Ja będę z Thomsonem i będziemy grać w Clash Royale. Także co? Mam nadzieję, że odcinek się spodobał i żegnam was. Trzymajcie się. Życzę wam miłego dnia, miłego spędzonego czasu z rodziną i co? Na razie, cześć.